Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie we vlogu, natomiast dziś nie będzie to vlog z całego dnia, tylko z pewnego miejsca. Od kiedy przyjechałam ostatnio, rok temu do Londynu, to zwróciłam uwagę na dwa super sklepy, chociaż to nie do końca są sklepy, bo to są takie miejsca, gdzie kupicie ubrania, ale to jest bardziej e, przeżycie, wizyta w tym sklepie, niż po prostu zakupy. I od początku wiedziałam, że muszę na temat tych sklepów nagrać film, ale teraz jestem trochę dłużej, to dzisiaj po prostu Was do tych sklepów ze sobą zaproszę. Na razie jestem na tyłach Oxford Street, bo one oba znajdują się tu w okolicach, chociaż em, oba również znajdują się w innych dzielnicach. Tak patrzę, żeby mnie tutaj nic nie przejechało, ale na Oxford i Regent Street one znajdują się niedaleko siebie, dlatego tu przyjechałam. Mowa tu oczywiście o Urban Outfitters i Anthropologie. Co więcej, okazało się, że oba te sklepy należą do tej samej sieci, do U R B N, Urban chyba, tak to się wymawia. Nie wiedziałam o tym, a okazało się, że to nie przypadek, że estetyka, czy estetyka jest inna, ale nie, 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 to nie jest przypadek, że koncept na te sklepy jest podobny, bo oba nie są zwykłymi sklepami, tylko taksówki jadą, zobaczcie, czarne akurat, tylko takimi mini domami handlowymi w jednym i jak powiedziałam, zakupy w tych miejscach są bardzo ciekawe. Chodźcie ze mną! Zarówno Urban Outfitters, jak i Anthropologie to są dwa duże sklepy, które są urządzone e, trochę jak wnętrza domu i które mm, skupiają w sobie wiele marek i wiele różnych stref. I zaczniemy od Urban Outfitters, czyli od tej marki skierowanej do ludzi młodych, do nastolatków i tak do powiedzmy dwudziestokilkuparolatków. To jest sklep taki bardzo hip, hipsterski, duży, surowości mamy sporo, mamy beton, te sklepy są na ogół dwupiętrowe, trzy. Mamy część z ubraniami, e, część z książkami. Jeżeli chodzi o ubrania, to są różne marki, na przykład jest Tommy Hilfiger, jest e, Calvin Klein, jest bardzo duży wybór butów sportowych, są różne mniej lub bardziej znane marki, ale wszystko jest w takim mocno hipsterskim, młodzieżowym klimacie. Są również książki różne, różne albumowe, e, takie mniej lub bardziej śmieszne, ale takie coś fajnego na prezent. Jest również mnóstwo e, właśnie prezentowych rzeczy, takich malutkich, na przykład klawiatura e, z emotikonami, albo e, takie coś, co na palce się nakłada i możecie być kotem, czy tam zebrą. No jest bardzo dużo takich rzeczy, które są właśnie idealnymi, jakieś tam słuchawki, różne akcesoria do telefonów, podświetlające ramki. No dużo tego bardzo jest, tak właśnie prezentowo. Myślę, że to jest prezentowo świetny sklep. Jakieś gumki do mazania, na przykład w kształcie sushi albo w innych kształtach. Mamy również gramofony, są płyty, są różnego rodzaju gramofony. To jest też sklep z fajnymi rzeczami do wnętrza, takimi bardziej hipsterskimi. Na przykład zobaczcie tutaj tę kompozycję. I to jest sklep, po którym sobie chodzicie, oglądacie, możecie tam spędzić nawet godzinę.
Jest miło i przyjemnie. I e, zobaczcie tutaj na przykład na wnętrza macie e, półkę chmurę i różne rzeczy na niej. No są takie właśnie różne fajne, ciekawe rzeczy. Mamy również dużą część z bielizną, z taką piękną koronkową, delikatną bielizną. Jeżeli lubicie taką, to tam też sobie koniecznie zajrzyjcie. Ja Urban Outfitters lubię, mimo tego, że czuję się tam momentami trochę za stara i trochę za mało cool, to jednak e, odpowiada mi to, co się tam znajduje, zwłaszcza jeżeli chodzi o książki, jeżeli chodzi o różne mm, dodatki. I teraz Anthropologie, czyli marka, którą ja osobiście uwielbiam. Nie mogę z tego sklepu wyjść przed godziną, to znaczy zawsze siedzę bardzo długo. To jest marka, która jest skierowana do trochę starszych kobiet. Um, aha, bo w Urban Outfitters są rzeczy i damskie, i męskie, a w Anthropologie są damskie i do wyposażenia domu, ale to jest po prostu osobny świat. To jest coś, co wygląda obłędnie. Wchodzicie, macie wiele stref z ubraniami takimi bardziej boho, hippie, faktycznie może skierowanymi do, do klienteli trzydzieści plus. Ja jestem na pograniczu, więc ja lubię w sumie obie te marki, ale mm, macie mnóstwo boho fajnych wzorów. Są też rzeczy nie marki Anthropologie, tylko różnych marek i często ręcznie robione. Również te rzeczy są dosyć drogie, ale to znaczy droższe niż w zwykłych sieciówkach, ale są przepięknie mm, wykonane. I w Anthropologie absolutnie obłędna jest część domowa, czyli ta część, gdzie macie po pierwsze łóżka, kanapy, fotele. Tam powiem wam, jest tyle smaczków, że naprawdę jak, jeżeli lubicie wnętrza, jesteście osobami kreatywnymi, to możecie tam spędzić spokojnie kilka godzin, bo tam macie takie maluśkie detaliki, jakieś frędzelki, wzory, nawet jakieś haczyki na przykład na ubrania, nie wiem, mydelniczki, no po prostu tego tam jest tyle, że można chodzić i chodzić. Fajną rzeczą, na przykład jeżeli chodzi o detale, w tym roku są spodnie od piżam z workami na te spodnie od piżam. No przepiękne kompozycje domowe, świetnie to wygląda. Ogólnie często w The Anthropologie jest taka wielka ściana cała z, z roślin i akurat ten Anthropologie na Regent Street, w którym ja jestem, to jest taki bardzo duży, on ma aż trzy poziomy. I e, poza tymi domowymi rzeczami takimi do spania jest, jest jeszcze kuchnia i to jest tak wielki dział z milionem kubków. Kojarzycie te słynne kubki z literami? Mi się marzy taka erka, ale nigdy nie chce mi się jej taszczyć, bo ona dużo waży, ja mam zawsze bagaż ograniczony, ale są i, i są różne rodzaje po prostu tych liter. One są bardzo, bardzo fajne. Macie różne rodzaje zastaw. To wszystko trochę wygląda jak Alicja w Krainie Czarów, tak jest skomponowane. Jak patrzycie na te stoły, tam jest tak na bogato. Jest mnóstwo przepięknych detali. Maselniczki właśnie, zastawa, talerze, kubki, em, drewienka w kształcie słów. No naprawdę tam jak tylko lubicie takie klimaty, to tam totalnie przepadniecie finansowo, zresztą również <laughs> można tam przepaść.
Ale ta część kuchenna to jest taka, że no totalnie nie można się z niej oderwać. Ona mi się kojarzy z Karolinką Baszak i z jej klimatami, z płytą Julii Pietruchy. I gdybym ja tu mieszkała, to znaczy gdybym mieszkała w Londynie, to podejrzewam, że miałabym bardzo wiele rzeczy właśnie z tej części kuchennej, bo stamtąd po prostu prawie, że nie można się wydostać. Um, oczywiście mamy też część modową z różnymi rzeczami w takim stylu boho, jak już wcześniej powiedziałam. Mamy akcesoria różnego rodzaju, wszystko jest bardzo takie boho, hippie, dość delikatne. Ogólnie też zarówno Urban Outfitters, jak i The Anthropologie to są sklepy, które mówi się, że to jest nowa jakość sprzedawania, że to już nie są zwykłe sklepy, tylko właśnie to jest takie przeżycie zakupowe. I sklepy stacjonarne będą właśnie szły w tę stronę, bo jak wiecie, bardzo dużo handlu przenosi się do sklepów online i ludzie będą coraz więcej, a za jakiś czas głównie kupować online, a do sklepu będzie się szło właśnie po to, żeby tylko rzeczy przymierzyć, zobaczyć, dotknąć i największą ilość klientów będą przyciągały sklepy, w których będziemy się czuć dobrze, które będą właśnie takim przeżyciem zakupowym, a nie po prostu zwykłym sklepem. I oba te sklepy polecam Wam, nie tylko jeżeli chodzi o zakupy, no bo nie zawsze musimy coś kupować. Ja do obu tych sklepów zachodzę za każdym razem, jak jestem, bo po to, żeby się zainspirować, żeby popatrzeć, co tam jest ciekawego, żeby zobaczyć na połączenia kolorystyczne, na różne rzeczy, na różne nowinki, nowości w Urban Outfitters, zwłaszcza takie hipsterskie nowości, różne śmieszne gadżety, albo właśnie na połączenia kolorystyczne, połączenia wzorów, na właśnie całą ceramikę i te części domowe, The Anthropologie, to są świetne miejsca inspiracji. I nawet jak ja chodziłam teraz po Anthropologie, to yy, ekspedientki się pytały, czy ja sobie robię zdjęcia inspiracyjne właśnie, czy się inspiruję. Oczywiście w jednym i w drugim sklepie można robić zdjęcia bez żadnego problemu i nagrywać. Ja mówiłam, że nie, że chcę pokazać moim widzkom po prostu w Polsce te dwa super e, sklepy. E, ale właśnie wiele osób chodzi do nich tylko po to, żeby się mm, zainspirować i to Wam ogólnie polecam. E, Ale ostrzegam, bo tam naprawdę można absolutnie zostać na wiele, wiele godzin i zamiast iść do zwiedzać jakieś takie, wiecie, typowo londyńskie zabytki, ugrzęźniecie w Urban Outfitters i Anthropologie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki film z wycieczki po dwóch bardzo ciekawych sklepach Wam się podobał. Jak widzicie, coś nowego na mnie, taki ceglasty, czerwony futrzak. Z nim wyszłam z Anthropologie właśnie i myślę, że idealnie z tym pięknym płaszczem Cass Christ się komponuje. Także mam nadzieję jeszcze raz, że film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło. Jeżeli będziecie w Anglii albo gdzieś, gdzie są te dwa sklepy, koniecznie je inspiracyjnie odwiedźcie. I do zobaczenia w moich następnych filmach i następnym vlogu z Londynu jeszcze jutro. Pa!